A ponieważ nie jest to łatwe, to trudno mi się skupić i do Was mówić. Jeszcze chwila. Sprawdzam Facebooka i sprawdzam YouTube'a. Wszystko wygląda dobrze, więc zaczynajmy. Dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy na osiemdziesiątym dziewiątym starterze i serdecznie wszystkich zapraszam. Można go wyszerować, można go polubić, można dać jakąkolwiek reakcję, czy to na Facebooku, czy to na YouTubie, tak żeby osoby, które wy znacie na swoich, w swoich social mediach, też miały szansę go zobaczyć. Inaczej nie da rady. Zapraszam do szerowania, do pol-, polubiania lub reagowania. To dzisiaj jest absolutnie przełomowy dzień, ale o tym w starterze, więc nie będę o tym mówił. Pamiętajcie, że podobno, tak jak to napisałem, że podobno jutro około trzynastej w Markfield Park będą fajni ludzie, więc zapraszamy serdecznie wszystkich, którzy mają czas. Plan jest taki, od dwunastej trzydzieści Komunia Święta w kościele, która będzie trwała godzinę, ten, to udzielanie Komunii Świętej, tak żeby każdy mógł przyjść bez tłoku, przyjąć Komunię Świętą, a potem spotkanie w parku. Nie planujemy żadnego wspólnego jedzenia, nie planujemy żadnego wspólnego picia, więc weźcie coś ze sobą, tak żeby każdy miał to, co lubi i to, co chce. Serdecznie zapraszamy również wszystkie dzieciaki i tak dalej, i tak dalej. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, msze święte w niedzielę o godzinie dziesiątej po polsku, jedenastej trzydzieści po angielsku, w stałych miejscach, czyli na Facebooku i na YouTubie. A jeśli ktoś planuje być na mszy świętej w poniedziałek o osiemnastej trzydzieści, to pamiętajcie, żeby, żeby zająć sobie miejsce, kupując bilet. Ale dobra, koniec ogłoszeń, bo przecież nie po to są startery, żeby gadać ogłoszenia. Startery są po to, żeby się spotkać i witam i Marzenę, i Justynę, i Ewelinę, i Katarzynę, i Martę, Ewę i wszystkich innych, którzy nas oglądają na, na Facebooku. Zygmunta, Jacka, Elę, Małgosię, Rafała, Halinę i Ewę. Na, tymczasem na YouTubie. To są te osoby, które się pokazały, bo pewnie jest jeszcze więcej osób, które się nie odważyły pokazać. Jeśli chodzi o startery, to tak jak wczoraj już zapowiedziałem, to podtrzymuję. No, absolutnie byłoby niefajne zakończyć startery na numerze osiemdziesiąt dziewięć, więc no musimy przynajmniej zrobić poniedziałkowy dziewięćdziesiąty.
I jestem przekonany, gdzieś wewnętrznie, tak, to nie, nie jest tylko jakoś tam gadanie, bo gadanie, ale że, że jakaś forma starterów na pewno przetrwa i to jest raczej coś, co, co trzeba rozwijać, a nie co trzeba zwijać. Więc, więc rozumiem przerwę wakacyjną jakąś pewnie, ale, ale też na pewno będziemy coś kontynuować we wrześniu, w sierpniu, wrześniu. Pokazała nam się Dorota, pokazała się Małgosia. Lepiej jak będzie stuwa, mówi Zygmunt Rerak. No oczywiście. Chyba będziemy w ogóle, miejmy nadzieję, świętować, nie wiem, jakiś tysięczny, nie? Czy coś takiego. Dołączyły do nas Kasia, Kasia, Ela, Marta, Wacek, Marcie i wszystkim fryzjerom, którzy, którzy ostrzyli nożyczki przez ostatnie sto dziesięć dni. Życzymy bardzo dobrego dnia w pracy. A tymczasem dzisiaj po staremu już nie będzie. I taki oto starter dzisiaj po staremu już nie będzie. Nie wiem, jak wy to odczuwacie, ale u nas w domu, we wspólnocie jezuitów i chyba tak wokół czuć, że dzisiejszy dzień to jest dzień przełomów. To rzeczywiście jest dzień, gdzie, gdzie wiele się wydarzy. No, właściwie dzisiaj kończy się lockdown w Anglii. Nie w Szkocji, nie w Polsce, ale tutaj w Anglii, gdzie mieszkamy, gdzie żyjemy większość z nas. Niektóre puby otworzyły się już dzisiaj o szóstej rano, co jest oczywiście absolutnie zrozumiałe, bo, bo tak musi być. Szpitale są postawione w, w stan gotowości nie dlatego, że rośnie liczba koronawirusa, ale dlatego, że przewiduje się, że dzisiejszy wieczór będzie podobny do wieczoru noworocznego i będzie potrzebna pomoc taka jak w Sylwestra. Ogłoszono też miejsca, gdzie będzie można podróżować i wracać bez kwarantanny, więc no dzisiaj to dzień absolutnie przełomowy. Zaczęliśmy ten dziwny czas ponad sto dni temu i na pewno jakoś on nam się uleżał i w głowie, i w codzienności, także no jakoś go zaakceptowaliśmy. Nie wiem, czy ktoś z Was był na jakichś protestach przeciwko lockdownowi. Nie sądzę, żeby taki w ogóle był, więc, więc jakoś do tego przywykliśmy.
I myślę, że po tych dniach możemy być ze sobą szczerzy i powiedzieć sobie, że jesteśmy jacyś inni. Że coś się w nas zmieniło, że, że dużo przeżyliśmy, że dużo doświadczyliśmy, dużo przemyśleliśmy. Wiele, wielu z nas inaczej podeszło chociażby do przeżywania wiary, czy słuchania Słowa Bożego, czy uczestnictwa w mszy świętej. Dużo też doświadczyliśmy i dobroci, i lęku, i niepokojów, i zamknięcia, i, i różnych innych rzeczy. I chciałbym Was bardzo zaprosić do tego, żebyście nie myśleli o tym, że wracamy do, do jakiegoś tam czasu sprzed lockdownu. Myślę, że zbyt dużo się zmieniło w naszym życiu, żeby myśleć, że będzie jak było kiedyś. Czas nie może nas dogonić, to my jesteśmy tymi, którzy napędzamy rzeczywistość i to my napędzamy nasze życie. I nie przyklejajcie, nie przyszywajcie swojego nowego życia do starych schematów. One, stare schematy nie wytrzymają waszego tempa, nie wytrzymają waszego myślenia, nie wytrzymają waszych zmian. Ja bardzo w to wierzę, że to jest taki moment w naszej cywilizacji, w naszym duszpasterstwie, w naszym życiu każdego z nas osobna, że trzeba, że trzeba uznać, że to jest tak nowe, że trzeba to ciągnąć dalej do przodu, że nie można się zatrzymać, że nie można wrócić do tego, co było, tylko trzeba trwać w tym, co jest. Wam serdecznie tego życzę. Dziękuję Wam za cały czas lockdownu i, i chcę Wam powiedzieć, że no ja dzięki Wam całkiem dobrze sobie poradziłem w tym lockdownie, tak myślę. I dziękuję za to, że budowaliśmy razem wspólnotę i dlatego, że jesteśmy wspólnotą, to dzisiaj msza święta o ósmej piętnaście jest w Waszych intencjach, w intencjach całej wspólnoty porannej naszego duszpasterstwa i tych wszystkich, którzy byli choćby na jeden dzień satelitą tej wspólnoty. Dzięki wszystkim serdecznie, zapraszam na mszę świętą o ósmej piętnaście. Dobrego dnia, dobrego wychodzenia z lockdownu.